Zgromadzenie pieniędzy jest kluczowe, jeśli chcesz stać się najlepszym z najlepszych w grze, jaką jest Minecraft. Właśnie dlatego mój główny cel w tym filmie to osiągnięcie pierwszej pozycji w rankingu najbogatszych graczy. Zanim zaczniemy, chcę przypomnieć o zostawieniu subskrypcji z dzwonkiem, ponieważ zbliżamy się do magicznej liczby stu tysięcy subskrypcji. Więc jeżeli jeszcze nie subujesz tego kanału, to zrób to, a na pewno nie pożałujesz. Początki były dość trudne, ponieważ zacząłem swoją przygodę kilka dni po oficjalnym starcie. Dlatego też musiałem być cały czas czujny, ponieważ w każdej chwili mogłem napotkać na wystakowanych graczy. W tym momencie Kapilot prowadził live'a, więc oczywiście teleportowałem się do niego. Dzięki temu mogliśmy razem zdobywać potrzebne przedmioty w szybszym tempie. Natomiast stało się to. O, co ty żeś zrobił? Co ty...
Ej, ale tu są na serio, bo ja się śmiałem, że to jest owca, tu są serio ziomki. Dobra, ja stąd lecę.
Ziomek na perełkę rzucił. O shit, o shit. Ty jeszcze uciekniesz! Po tym jak udało mi się uciec od wystakowanych graczy, zdecydowaliśmy wraz z Jakubem, Draviusem oraz Kapilotem zebrać potrzebne nam przedmioty. I tak po dłuższej chwili udało nam się wykonać ten cel. Natomiast chwilę później znaleźliśmy tak zwany Ancient City, w którym grasował Warden. Stwierdziliśmy, że idealnym pomysłem będzie próba sprawdzenia, co ciekawego skrywa w sobie to miejsce. Nie otwieraj kilka razy tylko.
Swiftnik trzy.
O fuck!
Zrespił się, zrespił się.
Dzień ten rozpocząłem od dalszego sprawdzenia tej ogromnej kopalni. I tak po chwili wędrowania znalazłem spawner zombie. Wiedziałem, że to okazja, którą muszę wykorzystać. Postanowiłem więc zbudować ekspiarkę, która pozwoli mi na zdobycie lepszych przedmiotów. W międzyczasie, kiedy budowałem ekspiarkę, na serwerze zaczęło się kluczobranie. Jest to idealna okazja dla graczy, aby zdobyć cenne przedmioty na sam start. Co godzinę z okazji kluczobrania otrzymuje się klucz do zwykłej skrzyni, z której można zdobyć naprawdę ciekawe przedmioty. Mi akurat szczęście dopisało i otrzymałem diamentowy miecz, który postanowiłem wystawić na rynku za siedem i pół tysiąca. Również w tym momencie rozpocząłem znaną już chyba każdemu taktykę kup taniej, sprzedaj drożej. Ku mojemu zaskoczeniu nowi gracze nie byli do końca obeznani z wartością przedmiotów, więc kupowałem diamentowe rzeczy za jeden do dwóch tysięcy, a następnie sprzedawałem je z ogromnym zyskiem, zarabiając nawet pięć do sześciu tysięcy na jednym przedmiocie. W międzyczasie udało mi się ukończyć ekspiarkę. Oprócz tego postanowiłem, że dobrym zarobkiem na sam początek będzie zasadzenie trzciny. Nie myliłem się, ponieważ pod komendą slash sell za jedną sztukę trzciny otrzymujemy aż czterdzieści dolarów. Ponadto w ten dzień na serwerze każdy z graczy mógł odebrać darmową rangę S V I P na trzy dni, więc postanowiłem również skorzystać z tej okazji, ponieważ dzięki tej randze mogłem wystawić o wiele więcej przedmiotów na rynek. W międzyczasie wpadłem na genialny pomysł sprowadzić do naszej bazy kilku villagerów. Na początku rozważałem ich zakup w sklepie, ale niestety nasz budżet był na to zbyt mały, dlatego też wycofałem się z tego pomysłu i przyprowadziłem villagerów z pobliskiej wioski. Poza tym nie zapominałem o rozwijaniu naszej farmy trzciny, która z każdym dniem prezentowała się coraz lepiej. Okazało się, że z jednego cięcia trzciny można było wyciągnąć nawet dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Oczywiście nadal korzystaliśmy z metody kup taniej, sprzedaj drożej, która okazała się niezwykle skuteczna. Mogę jak najbardziej przyznać, że sposób ten jest naprawdę opłacalny i w krótkim czasie jesteśmy w stanie wzbogacić się o sporą ilość pieniędzy. Dodatkowo postanowiliśmy ulepszyć naszą dotychczasową ekspiarkę i dokupiliśmy kilka spawnerów szkieletów, dzięki czemu od teraz ekspienie jest o wiele łatwiejsze, jak i wygodniejsze.
Z rana, kiedy dołączyłem na serwer, zobaczyłem, że trochę się tu zmieniło. W nocy Dravius ogarnął moim zdaniem najważniejszą część tej bazy, którą są villagery. Wreszcie mogłem teraz ukończyć cały mój set. Natomiast nie na tym kończą się możliwości, które dają nam villagery. To właśnie dzięki nim postanowiłem, że będę zarabiał. W jaki sposób? Cały tryb co dopiero wystartował i było tutaj naprawdę dużo początkujących graczy, którzy nie mają za dobrych przedmiotów w swoim ekwipunku. Dlatego też wykorzystałem ten fakt i rozpocząłem jeden z kluczowych zarobków na serwerze. Cały plan polegał na tym, że teleportuję się na losowe kordy, zbieram drewno, przerabiam je na patyki i u villagerów wymieniam je na emeraldy. To właśnie dzięki nim mogłem kupować książki kluczowych enchantów w grze. W międzyczasie wpadłem na kolejny pomysł, jakim było skombinowanie w jakiś sposób krów do naszej bazy. Plan był prosty. Wychodzę na powierzchnię, szukam krów w pobliżu i przenoszę je do naszej bazy. Plan niby prosty, ale do dzisiaj nie wiem, po co to robiłem, jak zarobek z nich był słaby. Ale jest chociaż jeden plus z tego. Mamy jakieś zwierzęta w naszej bazie. Natomiast po chwili stało się coś naprawdę szokującego. Tak jak wcześniej mówiłem, miałem w planach zarabiać na książkach z enchantami. Dlatego też jakiś czas wcześniej wystawiłem kilka takich książek, które okazało się, że są naprawdę chodliwym towarem. Dosłownie kilka minut udało mi się zarobić kolejne dwieście tysięcy. Co bardziej, zbliżałem się do dziesiątego miejsca w topce najbogatszych graczy na serwerze. Co? Ktoś kupił mending? What? Dobra, to robimy go więcej i go sprzedajemy. Rynek sell siedemdziesiąt pięć. Mamy czterysta dwadzieścia tysięcy. To niedługo będę w topce. Let's go! Książki z mendingiem schodziły jak ciepłe bułeczki po nawet siedemdziesiąt tysięcy. Bezzwłocznie wystawiłem kolejne książki na rynek, aby móc skorzystać na tym popycie. Postanowiłem również, że na książkach z mendingiem nie mogło się zakończyć. Dlatego też wystawiłem również inne ciekawe enchanty. Rynek sell pięćdziesiąt dajmy, dajmy za pięćdziesiąt na przykład taką książkę. Okej, mamy za pięćdziesiąt tysięcy wystawione. Spójrzcie tylko na to, byłem chwilę off i przychodzę i za siedemdziesiąt pięć tysięcy sprzedał się mending. Przejdzie to? Ty widzicie, ktoś kolejny kupił mending. Mamy sześćset tysięcy, co jest? Przed chwilą ktoś w ogóle do mnie napisał, że kupi Prot czwórkę za czterdzieści pięć tysięcy, więc cały czas to się wszystko kręci. Ludzie na samym starcie jakby z serwera nie mają takich podstawowych rzeczy, czyli właśnie jakiś prot, pewnie jakiś fire aspect też by mogły schodzić fajnie i te najważniejsze, czyli mendingi. I to wszystko ładniutko schodzi, więc do topki brakuje mi już bardzo mało. Już niedługo topeczka będzie, więc naprawdę let's go. Na samym początku podjąłem decyzję, że nie będę sprzedawał najlepszych diamentowych setów, czy też mieczy. Wydaje mi się, że sprzedawanie konkretnie jakichś setów, coś takiego jest bez sensu. Mogłoby się tak nie sprzedawać, przynajmniej wydaje mi się. Te książki to jest właśnie to. Więc ograniczyłem się na ten moment tylko i wyłącznie do książek, które okazały się być niezwykle popularne. Niestety z czasem zauważyłem, że coraz więcej osób zaczyna podłapywać ten sam sposób zarobku. Niektórzy wystawiali nawet książki z mendingiem za dwadzieścia pięć tysięcy, więc musiałem coś wykminić, żeby móc dalej zarabiać. Dlatego wpadłem na pomysł, że wykupię większość książek od konkurencji i wystawię je drożej. Ziomek mending po dwadzieścia pięć tysięcy sprzedaje. Weźmy go, kupmy i sprzedajmy za siedemdziesiąt pięć. Trzeba konkurencję wyczyścić. Rynek sell siedemdziesiąt pięć. To i tak ludzie kupią, tak mi się przynajmniej wydaje. W międzyczasie, żeby sprzedaż wzrosła, zdecydowałem się, że będę pisać na czasie rzeczy, które można zakupić w naszym sklepie. Co z czasem okazało się, że było strzałem w dziesiątkę. Doprowadziło mnie to wszystko do tego momentu, że z totalnego zera udało mi się zdobyć top dziesięć najbogatszych graczy na serwerze. S, topka dziewiąta, dziesiąta, w sensie let's go!
No i w tym momencie mógłbym poniekąd zakończyć ten film. Natomiast dałem sobie o wiele wyższy cel, stać się top jeden najbogatszym graczem na serwerze. Tak jak powiedziałem, tak też wziąłem się do dalszej roboty. Pamiętacie moje poprzednie słowa? Wydaje mi się, że sprzedawanie konkretnie jakichś setów, coś takiego jest bez sensu. Stwierdziłem, że nie mogę się tak ograniczać, więc do oferty naszego sklepu doszły perfekcyjne sety cztery trzy, miecze pięć dwa, czy też najlepsze kilofy w grze. Wszystko schodziło jak ciepłe bułeczki. Dosłownie dwie godziny z ośmiuset tysięcy udało mi się dojść do momentu, w którym na moim koncie znajdowało się tych pieniędzy aż półtora miliona. Klientów cały czas przybywało. Doszło do tego, że w pewnym momencie nie byliśmy w stanie wyrabiać ze wszystkimi zamówieniami. A trzeba podkreślić, że wszystkie zamówienia przygotowywaliśmy w trójkę. Tak jak wcześniej wspominałem, że udało mi się uzyskać dziesiąte miejsce w topce najbogatszych graczy, tak teraz znajdowałem się już na piątym miejscu. Natomiast jeżeli chciałem zdobyć top jeden, to musiałem wymyślić coś, co przyspieszy ten proces zarabiania. I tak po chwili myślenia wpadłem na genialny pomysł. Stwierdziłem, że na serwerze pojawia się coraz więcej nowych graczy, którzy na samym początku nie mają zbyt dużej wiedzy o rynku oraz o sposobach na zarobek, więc postanowiłem, że dam im możliwość zarobku. W jaki sposób? Żeby móc sprzedawać więcej książek, setów, czy też innych cennych przedmiotów, potrzebuję dużo emeraldów. Natomiast jedyny sposób, w jaki najszybciej pozyskam, to wymiana patyków u villagerów. Zdecydowałem się na początku, że sześćdziesiąt cztery sztuki drewna będę kupował za jeden tysiąc waluty serwerowej. Wszystko dokładnie wyliczyłem i doszedłem do wniosku, że kupując nawet po takiej cenie i tak będę kilkanaście tysięcy do przodu na jednym staku drewna. Z czasem pojawili się pierwsi chętni, którzy wystawiali swoje drewno na rynek, a jednym z nich był gracz o niku Incognito. To właśnie od niego kupiłem pierwsze drewno. Natomiast na tych kilku osobach się skończyło i z czasem zrobiła się cisza. W tym momencie stwierdziłem, że przydałoby się podwyższyć cenę zakupu drewna. Dlatego też od teraz kupowałem sześćdziesiąt cztery sztuki drewna za dwa tysiące. Zacząłem pisać na czacie o tym, że skupuję drewno i po dosłownie chwili znalazło się kilku chętnych. Żeby jednak jeszcze bardziej całość rozkręcić, postanowiłem, że kartki z ofertą pracy wystawię na rynek, jak i porozrzucam nowym graczom na spawnie. To również był strzał w dziesiątkę. Dosłownie chwilę otrzymałem kilka zapytań, w jaki sposób owi gracze mogą zarobić. Widzicie, pisze kolejna osoba, że zaraz wystawiam. Czy to się tak kręci? Dobra, będziemy tak interes kręcić. Patrzcie, kolejne drewno skupujemy, to działa. Ty, i ktoś napisał, Steve'ek, ja szukam pracy, a co mam zrobić? Ja pierdzielę, to działa, ty! Ludzie się serio pytają o to. I na rynku kolejne drewno skupujemy. Super, Krzysiu, kolejna osoba. Co tu się dzieje, ty? Jaki ja biznes rozkręcam? W tym momencie byłem naprawdę zadowolony z siebie, bo wiedziałem, że cel zostania top jeden graczem na serwerze jest w zasięgu ręki. I zarobiliśmy dziewięćdziesiąt i kolejne dziewięćdziesiąt tysięcy. dwa miliony dwieście tysięcy, czyli jesteśmy w topce. Już powinniśmy być drudzy, jak się teraz odświeży, jesteśmy drudzy. Let's go! Z czasem przybywało coraz więcej nowych klientów. Było też kilku stałych klientów, dla których zdecydowałem się przygotować zniżki, żeby zachęcić ich do dalszych zakupów. I tak kilka kolejnych godzin spędziłem na sprzedawaniu książek, setów, czy też innych wartościowych przedmiotów. Dzięki temu udało mi się wykonać założony sobie cel zostania top jeden najbogatszym graczem. Z tej okazji również postanowiliśmy zrobić małe zakupy i ulepszyć naszą ekspiarkę. Natomiast na ten moment stwierdziłem, że będąc top jeden najbogatszym graczem, muszę jednak pokazać dominację nad resztą. Dlatego też musiałem zdobyć przewagę nad graczami znajdującymi się na drugim oraz trzecim miejscu, więc kolejne godziny spędzałem na sprzedaży itemów. W pewnym momencie postanowiliśmy nieoficjalnie nazwać nasz sklep. Od teraz nie jest to żaden zwykły sklep, jest to sklep u Jolki.
Dlaczego taka nazwa? Szczerze to sam nie wiem, brzmiało jakoś ciekawie i postanowiłem, że będzie pasowała idealnie. Jeżeli jednak mowa o sklepie, to do naszego asortymentu doszedł nowy przedmiot, a był nim perfekcyjny kilof z mendingiem, który udało mi się sprzedać za sto dziesięć tysięcy. Jeden z graczy zamówił nawet u nas cztery takie kilofy, więc nasz biznes coraz bardziej się rozkręcał. Również w ten dzień skończył się darmowy S V I P dla każdego gracza. Z tego powodu postanowiłem, że zakupię rangę szef na własnym serwerze. Tak, dobrze słyszycie. Musiałem to zrobić, żeby móc wystawiać więcej przedmiotów na rynek. Dodatkowo w międzyczasie zakupiliśmy kolejne spawnery do naszej ekspiarki, dzięki czemu od teraz ekspienie było czymś naprawdę przyjemnym. Oprócz tego jeden z graczy zakupił u nas klucze spawnerów, których udało mu się wydropić kilka spawnerów golemów. Wystawił je na rynek po bardzo niskiej cenie. Każdy spawner kosztował zaledwie dwieście tysięcy, a trzeba podkreślić, że pod komendą slash sklep kosztują one trzy miliony, więc stwierdziłem, że będzie to idealna okazja do zarobku. Dlatego też zakupiłem kilka z nich. Następnie wystawiłem je na rynek za milion. Później zmieniłem cenę na osiemset tysięcy, aż końcowo zszedłem do ceny czterystu tysięcy. I wiecie co? Dalej żaden z nich się nie sprzedał. Pogodziłem się z tym, że właśnie przewaliłem sporą ilość pieniędzy. Natomiast długo nie musiałem czekać, żeby się odkuć, ponieważ w międzyczasie skupowałem również legendarne itemy na rynku. Niektórzy wystawiali je po tak niskich cenach, że zarobek był gwarantowany. Nie myliłem się, ponieważ po dosłownie chwili sprzedał się pierwszy item. A co do spawnerów golemów, to stwierdziliśmy, że nie ma co ich marnować i przydałoby się je wykorzystać. I tak, przy muzyce z sąsiadów wraz z Jakubem przystąpiliśmy do budowy farmy golemów. W międzyczasie udało mi się również sprzedać perfekcyjny łuk za sto dwadzieścia tysięcy. I od tego momentu sprzedawałem również łuki, które z czasem okazało się, że były idealnym trafem. Po ukończeniu farmy golemów postanowiłem ją przetestować i zostawić moją postać na noc na awku. Z rana, gdy się obudziłem, to pierwsze co zrobiłem, to musiałem zobaczyć, ile udało mi się wyfarmić żelaza. I to właśnie aż tyle bloków żelaza udało mi się w tym czasie uzyskać, co naprawdę robiło wrażenie. Od teraz jak chodzi o kowadła, nie musieliśmy się martwić. Postanowiłem kilka z nich sprzedawać na rynku za dziesięć tysięcy. Jednak był to niezbyt udany zarobek, ponieważ dosłownie tylko kilka z nich udało się sprzedać. Dlatego wróciłem do mojego poprzedniego i zarazem najlepszego zarobku. O drewno nie musiałem się martwić, ponieważ cały czas kupowałem je od dwóch stałych pracowników, jakimi byli Greybet oraz Wojciech. To właśnie dzięki nim sklep u Jolki był w stanie tak dobrze prosperować. Pod koniec postanowiłem, że przydałoby się wybudować na dalszych kordach swój staż, gdzie będę trzymał cenne przedmioty. Niezbyt dużo przedmiotów znajdowało się w tym miejscu, ponieważ cały czas wystawiałem kolejne itemy na rynek i w ten sposób udało mi się uzyskać łącznie prawie czternaście milionów waluty serwerowej. Niestety z tego powodu, że dłuższy czas nie było mnie na serwerze, moja pozycja top jeden została zastąpiona przez innego gracza. Natomiast mimo wszystko cieszę się, że przez tak długi czas udało mi się utrzymać to miejsce z ogromną przewagą nad innymi graczami.